Cześć, tu Michał z podcastu Oferteo, najlepsi w swoim fachu. Dzisiaj dowiemy się o tym, jak być najlepszym księgowym. A o tym mi i Państwu opowie Michał Lipski z Proximity Finance. Gorąco zapraszam. Cześć Michał.
Cześć.
Może takie na początku pytanie rozgrzewkowe. Otóż najczęściej mówi się, że księgowy to najnudniejszy zawód świata. Jak ty to postrzegasz?
Tak, gdzieś tam w trakcie mojej pracy bardzo często słyszałem i od klientów, i gdzieś tam od znajomych, że ten zawód księgowego to on jest taki nudny, monotonny, że jest to praca cały czas z tymi samymi rzeczami. No ja się z tym kompletnie nie zgadzam, ani nie identyfikuję z tym stwierdzeniem w żadnym stopniu.
Mhm.
No ze względu na tym, że no żyjemy w czasach, jakich żyjemy i mamy to, co mamy, no to z monotonnością czy z pracą cały czas w tych samych aspektach, no nie mamy tutaj żadnego takiego pola popisu, ze względu na to, że no żyjemy w czasach, kiedy zmiana jest nieodłączną częścią naszego życia i to samo dotyczy zawodu księgowego.
I co na przykład się tak często zmienia w zawodzie księgowego?
Przede wszystkim przepisy. No my jako księgowi pracujemy na przepisach podatkowych i przepisach prawa, <clears throat> gdzie w ostatnim czasie, konkretnie w 2022 roku najbardziej, te przepisy zmieniają się w zasadzie codziennie i my codziennie musimy nadążyć za tym, no bo musimy je stosować w codziennej pracy.
A może tak przechodząc bardziej już do samej branży, bo sam mam z finansami dużo wspólnego. Mam takie poczucie, że firmy wybierając księgowego patrzą tylko na koszty i wymogi, że w zasadzie księgowy to tylko do tego służy. Ale wydaje mi się, że wiele firm pomija to, co dobry księgowy może wnieść, jak chociażby kalkulacja kosztów, zobaczenie, gdzie te pieniądze uciekają. Gdybyś o tym tutaj mógł opowiedzieć trochę.
No tak, tutaj zgadzam się z Tobą jak najbardziej, że też mam takie odczucie, że większość potencjalnych klientów czy osób, które szukają biura rachunkowego czy stricte księgowego, no gdzieś traktują tą księgowość jako taki koszt konieczny do poniesienia, czyli Taką, nazwijmy to roboczo, pustą fakturę kosztową, która musi być w każdym rodzaju działalności. Natomiast tym, co powiem, mogę wiele osób może zdenerwować, ale klienci nie powinni zwracać uwagi w ogóle na cenę. Oczywistą sprawą jest to, że taki potencjalny klient, który prowadzi małą firmę, czy jest to jakieś samozatrudnienie, nie będzie potrzebował jakichś rozbudowanych elementów oferty biura rachunkowego, tylko taka firma potrzebuje bardziej samego rozliczenia, z którym po prostu właściciel tej firmy sam sobie nie poradzi. Natomiast z naszych obserwacji wynika, że nawet duże firmy, które często mają ogromne problemy z zarządzaniem operacyjnym czy identyfikacją na przykład kosztów nieuzasadnionych i niepotrzebnych, przykładają bardzo dużą wagę do tej ceny usług księgowych. Niestety w tej branży cena idzie w parze z jakością. Do tego warto przyłożyć dużą uwagę do oferty biura, żeby nie była ona taka bardzo podstawowa. W dużej części przedsiębiorstw w Polsce traktuje się księgowość jako właśnie taki koszt konieczny do poniesienia, natomiast gdzieś tam, przynajmniej ja mam taką misję prowadząc swoje biuro rachunkowe, że my nie chcemy być tym kolejnym dodatkowym kosztem, a realnym wsparciem, oferując między innymi jakieś tam usługi stricte zarządcze czy doradztwo gospodarcze i tego przedsiębiorcy powinni szukać wśród biur rachunkowych.
Mhm. A co udało Wam się zidentyfikować współpracując z klientami? Gdybyś podał kilka takich przykładów. Co oprócz właśnie tych kosztów księgowych firmy mają?
Najczęstszym problemem są takie błędy stricte związane z zarządzaniem operacyjnym w firmach. Wiele czynności zabiera zdecydowanie zbyt wiele czasu zarządom firm czy osobom, które zajmują się sprawami administracyjnymi. Wszystko to można zdecydowanie uprościć. Druga sprawa, ponoszenie kosztów, które nie muszą być ponoszone, ponieważ można zastąpić jakieś kilka kosztów, które są ponoszone, można zastąpić jednym systemem, który będzie w połowie tańszy, a będzie realizował te same zadania.
Mhm. A możesz jakieś takie specyficzne przykłady dać, że na przykład udało Wam się w jakiejś firmie wygenerować oszczędności, strzelam, rzędu 50 tysięcy złotych na jakichś właśnie takich, na takiej optymalizacji systemu?
Mhm. Zdarzyło nam się współpracować ze szpitalem prywatnym na terenie Polski.
gdzie cały proces zarządzania, może inaczej, cały schemat zarządzania tym szpitalem, no, nie funkcjonował zbyt dobrze ze względu na to, że wiele czynności zabierało po prostu zbyt wiele czasu. Tym samym wydłużały się kolejki na izbach przyjęć, wydłużały się kolejki na listach przyjęć do lekarzy i sama praca, współpraca czy lekarzy z pielęgniarkami, czy z innym personelem szpitala, czy samego jednego oddziału pochłaniała po prostu zbyt duży zasób kapitału ludzkiego. I po wdrożeniu zmian, które opracowaliśmy wspólnie z dyrekcją szpitala, średni czas oczekiwania pacjenta do przyjęcia do lekarza skrócił się o 47 minut, co się też przełożyło na koszty, tak?
To rzeczywiście sporo. Chciałbym czekać mniej godzinę w kolejce do polskiego lekarza. I to jest właśnie ciekawe, że w zasadzie to z księgowości można takie dane wyciągnąć. A Michał, gdybyś opowiedział też trochę o tym, bo wielu pewnie słuchaczom rynek księgowości kojarzy się tak jako bardzo stały, nic się nie zmienia, są przepisy, trzeba po prostu tą księgowość mieć. Jakie ty zmiany obserwujesz na przestrzeni ostatnich kilku lat?
Przede wszystkim, ale to głównie wśród grona tych młodszych przedsiębiorców, którzy gdzieś tam przychodzą i korzystają z oferty naszego biura, zmiana jest dosyć taka istotna, ponieważ ci młodzi ludzie, oni troszeczkę inaczej podchodzą do prowadzenia biznesu czy tworzenia swoich firm w Polsce. Gdzieś oni mają taką ciekawość i chęć przede wszystkim do dalszego działania, nie zatrzymując się gdzieś na tym, co mają tu i teraz. I oni są głównie zainteresowani taką pełniejszą ofertą tego biura, aniżeli samą taką księgowością na zasadzie przyniosę dokumenty, księgowa czy księgowy w cudzysłowie wklepie do systemu i wypluje podatki klientowi, tak?
Podbiję papierki.
Oni gdzieś tam lubią wiedzieć, co się dzieje, chcą być informowani przede wszystkim o zmianach w przepisach i są dosyć tacy bardzo kreatywni, mają bardzo wiele pytań, co jest też właśnie fajne, że pytają, zanim coś zrobią. I tak podsumowując <laughs> ten wywód, no to mogę stwierdzić, że na pewno młoda część tych przedsiębiorców, oni gdzieś tak bardziej, nie chcę tutaj też nikogo obrazić, ale bardziej poważnie podchodzą do samej instytucji założenia działalności gospodarczej niż ta, nazwijmy to, starsza część.
Starsza część społeczeństwa. A o co najczęściej pytają klienci? To są jakieś takie standardowe pytania, czy raczej widzisz dużą zmienność?
Najczęściej pytają o stawki podatków, co mnie <clears throat> przeraża troszeczkę, bo to świadczy o naszym systemie <laughs> edukacji w Polsce.
<laughs>
No ludzie nie mają zielonego pojęcia na ten temat, jak funkcjonują podatki ogólnie i w Polsce, nie mają pojęcia, jakie są stawki podatków i jakie są rodzaje podatków. To są najczęściej zadawane pytania.
A twoim zdaniem, kiedy klient szuka księgowego, na co powinien najbardziej zwracać uwagę?
Powinien zwrócić uwagę przede wszystkim na taką kompleksowość tych usług oferowanych. Bo tutaj posłużę się może przykładem. Jeżeli taki potencjalny klient idzie założyć konto w banku, no to on chce mieć w tym jednym banku wszystko, czego może oczekiwać od tego banku, tak? Czyli chce otrzymać do tego konta kartę, chce móc korzystać z bankomatu i ewentualnie wziąć w tym banku kredyt. No nie będzie chciał korzystać z oferty takiego banku, który mu powie, że ok, konto założymy, ale po kartę do bankomatu musi pan jechać tu i tu, po kredyt będzie musiał pan skorzystać z innego banku, a bankomaty mamy tylko na drugim końcu miasta. No z takiego oferty banku raczej nikt nie skorzysta i tak samo powinny działać biura rachunkowe. Jeżeli już oferujemy jakieś usługi, powinniśmy zadbać o to, żeby ten przedsiębiorca mógł znaleźć w takim biurze wszystko w zasadzie, czego będzie mógł albo chciał skorzystać.
Mhm. Znaczy, to nie jest trochę tak, że ci klienci właśnie nie mają świadomości tego, że właśnie jakie rozwiązania ten bank proponuje, że mają poczucie, dobra, załatwmy tylko te podatki i tyle, że jakby bardzo duża część jest jakby bardzo duża część biur księgowych musi wziąć na siebie to edukowanie klientów, jeśli chodzi o branżę księgowości.
Tak, tutaj się zgodzę z Tobą jak najbardziej, że no funkcjonuje w społeczeństwie takie przekonanie, że no to biuro rachunkowe to jest właśnie od tego, żeby wziąć ode mnie dokumenty, przysłowiowo wklepać do systemu i podać mi podatek, jaki mam zapłacić, a resztę sobie załatwię sam. No gdzieś tam to się powoli zmienia, ale bardzo powoli. Część przedsiębiorców gdzieś tam ma tą świadomość, że ten księgowy no nie jest tylko od wyliczenia tych podatków, ale może też zdecydowanie więcej. No ale to też dużo zależy od tego, kto prowadzi biuro i jakie ma doświadczenie w danych tematach.
Mhm. A jak u Ciebie właśnie wyglądają takie rozmowy z potencjalnymi klientami? Jakby na co, jakby w ogóle skąd tych klientów pozyskujesz najczęściej i jak przebiega ta rozmowa pod kątem właśnie tej edukacji klientów?
Mhm. Branża usług księgowych, ona jest dosyć taka specyficzna, bo tutaj większość klientów pozyskuje się przez polecenie. Jeżeli jeden klient będzie zadowolony, będzie polecał usługi dalej i dalej. Natomiast co prawda my prawie połowę naszych klientów pozyskaliśmy przez portal Oferteo, gdzie pierwsze konto na Oferteo <laughs> założyłem w 2019 roku, a zacząłem z niego korzystać w 2021 roku.
To dużo. Mhm.
I z tego źródła pozyskaliśmy prawie połowę naszych klientów, a druga połowa praktycznie pochodzi z poleceń. Jeżeli chodzi o tą edukację klientów w trakcie rozmów, no to przede wszystkim musimy wybadać. Trochę tutaj jest też potrzebna taka umiejętność psychologicznego podejścia do rozmowy z drugim człowiekiem, bo musimy wybadać przede wszystkim, jaką wiedzę ma ten klient i na jakich płaszczyznach on może się czuć zagubiony i na jakich płaszczyznach on będzie potrzebował największej pomocy. I w tych właśnie ośrodkach my wtedy działamy tak, żeby ten klient miał taką względnie spokojną tą głowę, żeby mógł się zająć własnym biznesem, a nie rozmyślaniem, co tam z kasą fiskalną, czy jakie podatki ma do zapłaty.
Mhm. Powiedziałeś, że ponad około 50% waszych klientów pochodzi z Oferteo. Co powoduje, że oni decydują się na współpracę z wami, a nie z innymi firmami obecnymi na Oferteo?
Przede wszystkim my stawiamy na kontakt od razu telefoniczny. Nie wysyłamy jakichś tam pustych ofert mailowo, tylko zawsze dzwonimy i zawsze przedstawiamy ofertę ustnie. No to pomaga nam też już przez telefon wybadać między innymi, czy ten klient jest świadomy tego, czego szuka, czy bardziej jest po prostu takie zapytanie ofertowe na zasadzie może znajdę taniej, bo takie też się zdarzają.
Mhm.
Natomiast mówię, kluczem do sukcesu jest tutaj właśnie taka bezpośrednia rozmowa i przede wszystkim podejście jak do drugiego człowieka, a nie jak do kolejnego źródła przychodu, które jest, ale jak go nie będzie, to też się nic nie stanie, prawda?
Mhm, mhm. A Michał, jest w ogóle jakaś sezonowość w biznesie, że są kwartały czy okresy, w których tych zapytań ogółem jest więcej?
Tak. Można zaobserwować taką tendencję. <clears throat> Najczęściej najwięcej ofert, takich zapytań ofertowych pojawia się w okresie od grudnia do lutego, czyli koniec roku i początek nowego roku, bo wtedy z reguły klienci zmieniają biura rachunkowe i taki większy, że tak powiem, przestój pojawia się w okresie od czerwca do końca sierpnia.
Czyli wakacje, sezon ogórkowy.
Tak, dokładnie.
A słuchaj, czy na przykład widzisz, że w tym roku masz więcej pracy względem lat ubiegłych?
Tak, odczuwamy to i to dosyć mocno, że tej pracy przybywa, przede wszystkim takich obowiązków formalnych przybywa, które gdzieś tam ustawodawca nam narzuca. A przede wszystkim najwięcej czasu musimy poświęcać na czytanie coraz to nowych i kreatywnych przepisów ministerstwa, no, które sobie upodobało najczęściej piątki godzina około 23 na publikowanie nowych przepisów.
Mhm. No, czyli sam raz na rozmowy na imprezie. <laughs> Michał, a czy oprócz przepisów jest jeszcze coś, co powoduje, że macie więcej pracy?
Dokładnie.
Czy to są większe na przykład ilość klientów, większe obroty?
No tak. Jeżeli chodzi o taki przypływ większej ilości klientów, no to to się zapoczątkowało w zasadzie z początkiem pandemii. Wtedy ludzie się gdzieś tak przekonali do zdalnej obsługi przez biura rachunkowe, gdzie wcześniej panowała gdzieś tam taka praktyka, że no jak ja to zawsze lubię mawiać, klient musiał przyjść i popatrzeć na księgowego, czy z nim wszystko w porządku, raz w miesiącu.
Mhm. <laughs>
Natomiast po okresie tym pandemicznym gdzieś tam klienci się przekonali do tego, że to może działać, że klient może być z drugiego końca Polski, nie musi mieć stacjonarnego biura, może sobie pracować w domu, a mimo wszystko i tak te usługi będą wykonywane i będą wykonywane rzetelnie i tak jak być powinny. Więc jeżeli chodzi o to, to naprawdę tutaj pandemia nam się przysłużyła bardzo pozytywnie, jeżeli chodzi o taką zdalną obsługę klientów. I tak, tej pracy przybywa, jeżeli chodzi o większą ilość klientów. Taki trend wzrostowy, on jest w dalszym ciągu taki stały dosyć. Klienci przychodzą gdzieś tam w takich stałych ilościach. No wiadomo, jak to w biurze rachunkowym, część klientów przyjdzie, część odejdzie, więc można powiedzieć, że to się tak wyrównuje, ale są okresy faktycznie, gdzie tych klientów napływa więcej niż ich odchodzi, tak?
A jak właśnie wygląda, bo powiedziałeś o tym, klienci przychodzą, odchodzą. Ile jest mniej więcej tej rotacji? To można powiedzieć, że 90% klientów u dobrego księgowego, bo takim jesteś i twoja firma, to właśnie to jest ten 90%, które zostaje rok do roku, czy jak to wygląda?
Mniej więcej tak, bo tutaj jeszcze by trzeba było uwzględnić między innymi tych klientów, którzy gdzieś tam zawiesili swoje działalności albo je zamknęli, ale mniej więcej tak, mniej więcej około 90-92% można powiedzieć, że tych klientów faktycznie zostaje na taki dłuższy okres współpracy.
No tak, to jest. A wracając jeszcze na chwilę do pandemii, bo wspomniałeś, że ona mocno ułatwiła biznes w księgowości. Proximity Finance na co dzień znajduje się w Łodzi. A ile klientów macie w tym momencie takich regionalnych, a ile z pozostałej części Polski?
I to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, bo klientów z Łodzi czy nawet z województwa łódzkiego to my mamy chyba 6. <laughs> Natomiast z terenów całej Polski tych firm jest ponad 200.
O, no niedużo. Piękny wynik. Ale i to też było, obserwowaliście taką tendencję przed pandemią i jakby pandemia to jeszcze nasiliła?
Tak. My od początku swojej działalności gdzieś tam nastawialiśmy się bardziej na rynek taki ogólnopolski niż regionalny, więc w zasadzie my zawsze mieliśmy większą część klientów spoza tutaj regionu naszego, gdzie działamy. No to też wynika z warunków cenowych, które my mamy. Ja to się zawsze śmieję, że na warunki łódzkie my jesteśmy za drodzy. <laughs>
Okej. Sam jestem z łódzkiego, więc wiem, Łódź, polskie Detroit. Niestety tak jest, chociaż teraz się to ostatnio sporo zmienia. Ale domyślam się, że przed pandemią musieliście sporo jeździć, chociaż Łódź jest w centrum kraju, więc to zawsze, zawsze trochę ułatwia sprawę.
Dokładnie.
Michał, a gdybyś miał powiedzieć, co wyróżnia Was? Bo bardzo firma się dobrze rozwija. Co jednak powoduje, że ci klienci u Was zostają?
No przede wszystkim gdzieś tam poza tymi usługami księgowymi, kadrowo-płacowymi, tak jak już wcześniej wspominałem, no oferujemy jeszcze wachlarz całych innych usług, czyli między innymi doradztwo gospodarcze, czy usługi z doradztwa strategicznego i zarządczego, czyli w takim ogólnym aspekcie usług oferowanych przez nasze biuro, poza standardowymi rozliczeniami, czy to miesięcznymi, czy kwartalnymi, przeprowadzamy przede wszystkim analizy firm naszych klientów i wskazujemy elementy, które można zmienić, aby zwiększyć rentowność prowadzonych firm, ewentualnie zmniejszyć gdzieś tam straty, które są mimowolnie produkowane bez świadomości tego przez osoby zarządzające.
Oferujemy także usługi z zakresu Lean w prowadzonych działalnościach naszych klientów. I te usługi z zakresu Lean to jest takie przeprowadzenie analizy zarządczej i procesowej danego aspektu firmy albo całej firmy i wskazanie, co można zrobić inaczej, szybciej albo lepiej. I poza samą taką analizą oferujemy gotowe narzędzia do zarządzania procesowego, które są opracowane na podstawie takiego naszego wieloletniego doświadczenia i analizy przede wszystkim wielu już tych firm.
To rozumiem, tak jak wspomniałeś, podejście ten tak zwany one-stop shop, czyli ten jeden bank, który oferuje i kartę, i konto, <laughs> i bankomaty pod nosem.
Dokładnie tak.
A tak trochę zmieniając wątek i przechodząc do standardowej części pytań u nas w podcaście, gdybyś miał do zainwestowania 10 tysięcy złotych, w co byś to zainwestował?
Na takie pytanie ja mam zawsze jedną odpowiedź i niezależnie od tego, jaka by była to kwota, to zawsze odpowiadam, że zainwestowałbym w siebie. Dlaczego? Bo rynek dzisiaj nie potrzebuje dodatkowego kapitału w kontekście finansowym. Mamy cały wachlarz usług finansowych, od kredytów po leasingi czy kapitały venture, z których możemy korzystać, nic nas przed tym nie blokuje. A to, czego brakuje na rynku dzisiaj, to przede wszystkim jest kapitał ludzki. Brakuje wykwalifikowanych specjalistów, którzy będą sobie radzić w realiach, jakie nas otaczają, a inwestycja w siebie zawsze jest tą inwestycją o wysokiej stopie zwrotu.
Tak, zgodzę się, tylko podrążę się trochę temat, bo wiele osób mówi inwestycja w siebie, tylko w co dokładnie byś się zainwestował, mówiąc inwestycja w siebie? I mówiąc tutaj nie tylko o tej kwocie 10 tysięcy złotych, ale również miliona jako kolejnym pytaniu.
Przede wszystkim kursy, szkolenia. Ja jestem przeciwnikiem takiego zamykania się gdzieś tam na jedną część swoich umiejętności. No człowiek nie jest skonstruowany tak, że jest stworzony do robienia jednej rzeczy, bo zawsze mówię, jeżeli jesteśmy w stanie niedźwiedzia nauczyć tańczyć w cyrku, to człowiek tym bardziej nauczy się wszystkiego. Ja przede wszystkim stawiam na taki rozwój wielopoziomowy, czyli gdzieś tam ta księgowość jest, ok, pracuję sobie jako księgowy między innymi, ale przede wszystkim rozwijam się też w innych aspektach, między innymi w programowaniu, między innymi w web deweloperce,
Mhm. Ciekawe połączenie.
dokładnie. W kontekście też właśnie psychologii, podejścia do ludzi, rozmowy z ludźmi, badania przede wszystkim nastrojów. Już w pierwszych minutach rozmowy jesteśmy w stanie ocenić, czy ten klient będzie chciał podpisać tą umowę, czy nie.
I przede wszystkim właśnie stawianie na rozwój ludzi, a nie stricte samych firm, no bo firmy to ludzie, to się nie ma co oszukiwać, jeżeli firma nie będzie miała specjalistów, którzy są dobrze przygotowani do pracy, to nawet jakbyśmy mieli miliard złotych, to nic z tego nie będzie.
To prawda. Biznes rozwiązuje problemy ludzi i powstaje dla ludzi. Patrząc na Twoją działalność, już z tym kilkuletnim doświadczeniem, kilkunastoletnim nawet, gdybyś mógł zacząć ten biznes od nowa, jakich błędów byś chciał uniknąć i co byś sobie doradził?
Przede wszystkim powiedziałbym sobie, że na wszystko przyjdzie czas, że nie należy się z niczym spieszyć. Jak otwierałem swoje biuro, to chciałem bardzo szybko gdzieś tam nabrać tych klientów, bardzo szybko gdzieś tam pędzić w rozwoju tej swojej firmy, po czym gdzieś tam mi się to po drodze udawało. Tych klientów przybywało coraz więcej, było coraz więcej pracy, ale w pewnym momencie tej pracy było za dużo. I w pewnym momencie dopadło mnie coś takiego, że zwyczajnie, pomimo tego, że księgowość jest to moja pasja, bardzo lubię to robić, to w pewnym momencie dopadło mnie coś takiego, że dostawałem gęsiej skórki, jak miałem iść do siebie do biura. I wtedy stwierdziłem, że stworzyłem sobie sam miejsce pracy, w którym nie chcę pracować. I to był taki moment najbardziej przełomowy, w którym stwierdziłem, że pora zwolnić przede wszystkim, nie pędzić i wszystko przemyśleć sobie 4 razy.
I co wtedy zrobiłeś? Po prostu przestałeś szukać nowych klientów, czy jak to wyglądało?
Przestałem szukać nowych klientów i zrobiłem taką mocną weryfikację w klientach, których już posiadałem. Między innymi gdzieś tak brzydko to nazwę, odsiałem firmy, które były problemotwórcze i gdzieś tam postanowiłem zrezygnować ze współpracy z klientami, którzy angażowali mnie w zbyt dużej ilości czasu w stosunku do korzyści, które gdzieś tam ja odnosiłem z tytułu tej współpracy.
Brzmi jak dobra rada. Zresztą bardzo często się mówi o tej zasadzie 20-80. 20% klientów daje ci 80% przychodów.
Dokładnie tak.
Michał, to na zakończenie takie bardzo podchwytliwe pytanie. Czy Polska wyjdzie z grupy na mundialu?
<laughs> Chciałbym, pomimo tego, że nie jestem fanem piłki nożnej, ale gdzieś tam przy takich wydarzeniach śledzę, to chciałbym w końcu nas zobaczyć na mundialu gdzieś w dalszym etapie niż tylko na eliminacjach.
Mhm.
<laughs>
To prawda, to prawda. Tego sobie wszyscy <laughs> życzmy. Michał, więc dziękuję bardzo Ci za rozmowę, za poświęcony czas. Dziękuję za poznanie tej techniki i wszystkich zaowalowanych aspektów księgowości i życzę wszystkiego dobrego dla Ciebie, tego stabilnego rozwoju z głową, o którym wspomniałeś, i wszystkiego dobrego dla Proximity Finance.
Dziękuję bardzo i również życzę wszystkiego dobrego.
Dzięki, a wszystkich słuchaczy zachęcam do śledzenia naszego podcastu zarówno na YouTubie, jak i platformach streamingowych. Do zobaczenia.